Witam serdecznie dzisiejszego popołudnia. U mnie jest teraz popołudnie. <clears throat> U Was może być każda pora. Mniejsza o porę. Ważne teraz, co przedstawię w filmiku. Przedstawię bowiem, jak załączyć do źródła strony w H T M L-u, pierwsza strona H T M L, metadane odnośnie słów kluczowych. Jest to potrzebne podczas pozycjonowania strony. To jest początek wi-, serii wideokursów, więc podam informacje zawarte już na gotowej stronie, którą stworzyłem wcześniej. I potrzebne nam do tego będzie źródło tej strony. Jak je osiągnąć? Prawym przyciskiem myszy klikamy na stronę i wyświetlamy źródło strony. Następnie w piątym wierszu tutaj jest metadane, słowa kluczowe i kopiujemy tą zawartość, którą zmienimy później. Kopiuj, zaznaczamy wcześniej, zaznaczamy wszystko, co jest nam potrzebne i do Notepad plus plus programu w piątym też wierszu, akurat się tak złożyło, dodajemy, wklejamy prawym przyciskiem myszy te informacje. Tutaj w środku, w tym, w content zawartości zmieniamy, czyli co jest potrzebne, co zawiera dana strona, czyli informacje odnośnie, przecinkami rozdzielamy odnośnie pierwszej strony, strony w H T M L i kończymy to. Metaname, keywords, content, informacje odnośnie pierwszej strony H T M L. Tutaj te informacje będą zależne od tego, co dana strona będzie przedstawiać. Czyli, no i to wszystko odnośnie tego załączania danych keywords. Trzeba pamiętać, że są to metaznaczniki, nie są one, muszą one być w headzie strony, nie mogą one zawierać się w, w ciele, body. I teraz zapiszemy to dyskieteczką albo Ctrl, Ctrl S. Ja użyję dyskieteczki, uruchomimy Launch in Chrome, czyli launch, czyli uruchom w Chromie i jest pierwsza strona internetowa. I teraz wyświetl źródło strony tej i posiadamy metaname keywords content informacji pierwszej strony w H T M L. Jest zawarte wszystko, wszystkie informacje odnośnie tego. Dziękuję bardzo za dzisiejsze przedstawienie.